12 września odbyło się oficjalne otwarcie nowych oddziałów wczesnoszkolnych mieszczących się w szkole podstawowej nr 6 w Kościerzynie. Na otwarcie zaproszeni zostali przedstawiciele samorządów oraz pracownicy placówek miejskich, którzy przyczynili się do powstania nowych miejsc dla przedszkolaków. Wśród nich był m.in. burmistrz miasta Michał Majewski oraz przedstawiciel Sejmiku Województwa Pomorskiego Dariusz Męczykowski.
Myśmy rzeczywiście, przymierzając się już, przynajmniej pracując nad reformą, wiedząc, że będzie reforma oświatowa, od 2 lat przymierzali się do tego, aby jak najbardziej złagodzić skutki ewentualnej reformy, dać jak najwięcej miejsc naszym nowym, młodym pociekom i rodzicom z Kościerzyny, aby mieli miejsce tym, którzy chcą oddać dzieci do przedszkola, żeby mogli to zrobić. Dlatego też w szkole numer 6 podstawowej powstało 5 dodatkowych nowych oddziałów z zaangażowaniem przede wszystkim nauczycieli, pani dyrektor, bardzo dużej pracy, przedsiębiorców kościerskich, rodziców, gdzie można powiedzieć, że to jest zaangażowanie wszystkich środowisk. W szkole numer 3 jeden oddział, 2 nowe całkowicie oddziały w przedszkolu numer 7. Także myśmy stworzyli i dali przynajmniej dla 200, dla ponad 200, stworzyliśmy ponad 200 dodatkowych miejsc dla mieszkańców, małych mieszkańców Kościerzyny w naszych jednostkach miejskich.
13 lat w Sejmiku to było ukierunkowane na poprawienie jakości edukacji i to nam się udało. W Kościerzynie podnieśliśmy na różne programy, na Fali Wiedzy, Za rękę z Einsteinem i wiele innych programów, które wprowadziłem i tutaj one przyniosły wymierne efekty w poprawieniu wyników zewnętrznych klas ósmych, gimnazjalnych, szkół średnich. Nie jesteśmy z tyłu, tylko jesteśmy z przodu. Tutaj konkretnie, jeżeli chodzi o przedszkola, to wyposażamy, tworzymy te przedszkola, zachęcamy. Miasto Kościerzyna jest wzorem teraz w stwarzaniu nowych miejsc dla przedszkolaków, także dla żłobka. Gratuluję panu burmistrzowi, gratuluję pani przewodniczącej, gratuluję dyrektorom szkół, radnym, że tego typu inicjatywy finansowe podejmują. One się na pewno w perspektywie czasowej nam opłacą.
Odnowiona część przedszkolna zyskała nowy, estetyczny i barwny wygląd. Ściany zdobią bajkowe malunki przedstawiające misie, co nawiązywać ma do niedźwiedzia w kościerskim herbie. Za ten odnowiony wizerunek odpowiada architekt Małgorzata Kulawczuk-Gruba.
Motywem przewodnim przedszkola są misie, jako że w herbie Kościerzyny również mamy misia. Poza tym nie ma osoby, która by chyba misia nie kochała, także nasz tutaj świat jest misiowy i tylko misiowy.
Z uśmiechniętych twarzy przedszkolaków można wywnioskować, że dobrze czują się w nowej placówce.